Zajęliby się Hanzami ci nasi rycerze, zamiast na turnieju dokazywać.
Chyba zaraz zwymiotuję.
Ty pizdochlap, lać siwą pałę, lać!
Ej, panie Wiedźminie! Nie zmierzysz się z kolosem? Ponoć Wiedźmini pioruńsko są szybcy.
To dziad jakiś stary. Jak mu rypnę, to się przez tydzień będzie zastanawiał, skąd nadleciał ten smok, co go powalił. Ty pizdochlapie ogoniasty! Ty pizdochlapie ogoniasty!
Wszystkie kary na nas idą.
Zdrowia życzę. Lepiej umrzeć z pijaństwa niż z nudów. Nie gadam z tobą, póki nie pokażesz.
O, ten mi wygląda na takiego, który by chciał się bić. Ej, białowłosy, zmierzysz się z kolosem?
Kolos? Ciekawe przezwisko. Czy on ma też jakieś zwyklejsze miano?
A po co? Kolos to brzmi dumnie i pasuje. To jak, walczysz?
Dobra, bijemy się.
Nie, to nudne, nie chce mi się. Jestem dla ciebie za szybki. Raz cię walnę i leżysz. Co to za sport?
Nie chcesz walczyć? To po co to całe zawracanie głowy? Marnujesz mój czas.
Dobra, dobra, co się tak nadymasz? Jesteś Wiedźminem, co nie? To zrobimy tak. Zbijesz trzy moje ciosy, wygrałeś. Ale ty sam nie uderzasz. Zbijasz dopiero, kiedy ja będę uderzał, jasne? Jak ci się uda, to jeszcze z dobrego serca podwoję ci stawkę.
Taki jesteś hojny?
Nie, po prostu wiem, że ci się nie uda. Nikomu jeszcze się nie udało. Jestem za szybki. To co? Zbijasz trzy razy?
Dobra, zbiję twoje ciosy bez najmniejszego problemu.
Poważnie? No, teraz to rozumiem. Wreszcie się znalazł ktoś, kto czuje sportowego ducha. Pamiętaj, zbijasz dopiero kiedy ja wyprowadzę cios. Stanie z podniesioną gardą się nie liczy.
Panie i panowie, zaczyna się bardzo ciekawe starcie. Wiedźmin podjął wyzwanie kolosa.
Zbijaj, dziadu!
No dalej.
Za szybko dla ciebie, co?
Niesamowite. Wiedźmin zbił uderzenia kolosa! Nikomu wcześniej się to nie udało.
Twoja dola.
Dzięki.
Teraz zostały ci pojedynki ze Szczotą i rycerzem zwanym Cicha Moc, jeśli chcesz się zmierzyć z mistrzem. Szczota zazwyczaj kręci się przy dokach na południe od górnego miasta, a rycerza znajdziesz w górnym mieście, niedaleko zaułka Szalbierzy. Ja bym na ciebie nie postawił. Nie wyglądałeś na takiego, co się bić umie. Ja bym na ciebie nie postawił. Nie wyglądałeś na takiego, co się bić umie.
No, no, szybki jestem. No, no, szybki jestem.
Ten turniej wygrał jakiś przyjezdny z północy. Gadają, że jakiś wiedźmin czy coś.
Przecież to wierutna bzdura.
Daj miedziaka.
Wow! Pobite gary!
Wszystko jest w porządku.
Tak, Wiedźminie.
Rzeźnik z Blaviken? Wezwany na ratunek Toussaint? Interesujące. Witam.
O! Uh!
Te blizny. La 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 la.
Nic się nie bój, tutaj jest takie powietrze, że nigdy nie ma kaca.
Podoba ci się tutaj?
Ach, chuj z tym
Wiedźminie, ponoć jesteś bardzo bitny.
Wiesz, jaka powinna być flaga księstwa?
Spróbować z cichą mocą?
Biało-czerwono-różowa.
Chodzi Wiedźmin koło dróg, cichuteńko stawia nogi, cichuteńko się zakrada, nic nikomu nie powiada.
Kłaniam się słynnemu białemu wilkowi. To jak, Wiedźminie? Zmierzysz się z cichą mocą?
Lubię wiedzieć, kogo okładam pięściami. Ten rycerz nie ujawnia twarzy ani imienia i nawet się nie odzywa.
Nie bądź taki ciekawy, Wiedźminie. Rycerski ślub to nie jest jakaś tam byle obiecanka. Cicha moc nie ujawni twarzy ani herbu, póki ktoś go nie pokona. Nie masz na co liczyć. To co, walczysz czy nie?
Wyzywam cię na pojedynek.
Mhm.
Szlachetne panie, cni panowie! Za chwilę rozpocznie się walka!
Możesz jeszcze się poddać.
Panie i panowie! Wiedźmin pokonał w pojedynku nieustraszoną cichą moc! Co to była za walka! Rycerz jest wolny od ślubu i może teraz pokazać twarz.
Mocny masz cios. Gratuluję.
Dzięki.
Chcesz coś jeszcze dodać? Coś o tym, że jestem kobietą?
A po co miałbym dodawać? Przecież mamy trzynasty wiek. Nikogo nie dziwią już nawet kobiety handlarki.
Nie będziesz mówił, że z babą walka to nie honor?
Tak mówią tylko ci, którzy boją się przegrać z kobietą.
Świetnie! Teraz został ci już tylko Szczota. Znajdziesz go w dokach na południe od górnego miasta. Potem będziesz mógł spróbować swoich sił w walce z mistrzem. Dobra walka! I co za niespodzianka na koniec!
Chodzi wiedźmin koło drogi,
Honorowo się bije.
Rycerz baba!
cichuteńko stawia nogi, cichuteńko się zakrada, nic nikomu nie
Nic się nie bój, tutaj jest takie powietrze, że nigdy
Dobra walka!
powiada.
nie ma kaca.
I co za niespodzianka na koniec! Rycerz baba!
Ach, chuj z tym wszystkim. Co nam przyniesie jutro?
Lubię wypić buteleczkę winka, czasem dwie.
No i w co tu dziś mordę jeża?
Chętny do walki z niesamowitym Szczotą! <laughs> Jego język rani tak samo jak pięści! Dorośli mężczyźni odchodzą z płaczem po wysłuchaniu jego ripost.
To sto tysięcy dziurawych beczek!
Wiedźminie, popiszesz się swoją techniką?
Ten mi wygląda na tępaka. Jak mu zabraknie języka w gębie, to go powalę jednym ciosem.
No ale biodę, żeby mi się tak chciało, jak mi się nie chce.
Powolutku, bez nerwów! Bez fantazji.
Weźmiesz udział?
Nie wykluczam.
Żebyś ty się, chłopie, zaraz srogo nie zdziwił. Tu się, uważasz, wiesz, liczy intelekt, a nie sama siła.
Szczota to nie jest zwykły zawodnik.
Szczota? Hmm. Nigdy nie słyszałem takiego imienia.
Nie po mianie należy oceniać wartość przeciwnika. Pan Szczota to waleczny rymarz, a sile jego ciosów dorównuje tylko celność ripost.
Dobra, zaczynajmy.
Aha, już trzęsiesz portkami jak wierzba liściami.
Mieliśmy się bić zgodnie z zasadami.
Tak? Co ci powiem, to ci powiem. Ale jedno to ci na pewno powiem, że nie przegadasz mnie, psie.
Masz słabe zaczepki, każdy to wie. Nie marnujmy czasu. Bijesz się czy nie?
Na bitkę nie powiem, przyjdzie jeszcze pora. Tymczasem z ciebie, siwy, wyłazi obora.
Twoja gęba ma kolor pomidora. Na twoim miejscu szukałbym znachora.
Poszukam, poszukam, nie ma wątpliwości, bo będzie znachor musiał poskładać ci kości.
Lepiej nie wywołuj mojej złości, bo jak skończymy, będziesz skamlał litości.
No, tam zaraz litości, ten, no, no chyba ty. No, muszę przyznać, umiesz człowiekowi ładnie wygarnąć. Wygrałeś.
Nie będziemy walczyć?
A po co? Przecie mówię, że wygrałeś.
Wiedźmin zwycięski! Pokonał Szczotę jego własną bronią!
Przegadałeś mnie. Ale tylko dlatego, że jestem dzisiaj nie w formie. Inaczej bym cię zmiażdżył.
Ta, jasne.
Właśnie zakwalifikowałeś się na pojedynek z mistrzem. Znajdziesz go w dokach. Gratuluję. Zaimponowałeś mi.
Dzięki.
Kolega się zachowuje.
Ostry język Szczoty tnie jak brzytwa!
Ależ Strach się bać.
Nie mam jeszcze żadnych.
Powolutku, bez nerwów.
Bida, panie. Dobrze,
Wiedźminie, podejdź tu proszę.
Powolutku, bez nerwów.
Mam trzy dublety. Nie idę w żadnym.
Gdzie kucharek sześć, tam cycków dwanaście.
Gdybym była młoda.
Kurwa mać.
Słuchajcie, mieszkańcy Beauclair! Najjaśniejsza pani zatrudniła Wiedźmina do wyjaśnienia sprawy morderstw.
Barbaria.
Każdy obywatel naszego miasta jest zobowiązany udzielić pomocy.
Ojej!
Taka bestia to chyba nie ma się z kim napić.
A cóż tu się dzieje?
Dasz mi postrzelać z kuszy?
Nie jestem pijana.
Panie, rzuć pan monetę.
Witaj w Beauclair, mieście.
Mm, przystojny ten wiedźmin.
No, nie ma co narzekać.
Ej, miłość, młodość.
Tego nawet na Balwierza nie stać, a co dopiero na moje
Potrzebuję dobrego prowiantu.
Lepszego niż u mnie nie znajdziesz w całym Beauclair.
Pewnie.
Jest Beauclair.
Wszyscy tak A potem człowiek wsiada na łódź i mu się flaki skręcają jak warkot panny na wydaniu.
Wszystko jest w porządku. To idź stąd, jak nie chcesz mojego prowiantu. Najlepiej nic nie żrij. Schudniesz i na pewno nie dostaniesz sraczki.
Uszanowanie.
Ej, Malka, dużo bierzesz?
To tego księżna pani z pewnością zna.
A dużo i nie od każdego.
Ode mnie powinnaś. Chłopaki wołają mnie morski wąż. A wiesz czemu?
Pewno dlatego, że się ślizgły i masz jednego zęba.
Moja siostra widziała, gdzie jeden żebrak zakopał kilka złotych monet.
Pięty jesteś jak baranie jaja.
Czołem, czołem.
Hansa Czteropalcego zamordowała całą jego rodzinę, a jego samego ukrzyżowali na bramie do winnicy.
Kurwa, niezłe.
Jest jem szkapkę.
Uh!
Ja tobie mówię, mistrz zawsze będzie mistrzem. Nikt go nie wyznał od czasów, kiedy stary Rajmund wyciągnął kopyto. I nikt go już nie wyzwał. Ty patrz, a to co? To ten biały Wiedźmin. Wiedźmin Geralt. On ponoć tego, no, wiszącego kolosa i szczotę wziął i pokonał.
Umówiłem się z nią jutro z wieczora. Mm, tak?
Kto nie pije z nami?
To tutaj znajdę pięściarza zwanego mistrzem?
Mistrz, maestro, niepokonany, różnie go ludzie wołają. Ty jesteś ten wiedźmin, który powalił trójkę czempionów?
Tak. Przyszedłem walczyć z mistrzem. Ale hm, on jest pijany.
Mistrz używa alkoholu, żeby przełamać nieśmiałość. To bardzo delikatny człowiek. Na trzeźwo nie mógłby nikogo uderzyć.
Bić się na trzeźwo, to jak tańczysz bez muzyki.
Na pewno dasz radę walczyć? Jesteś kompletnie pijany.
Moja sprawa. No co kłapiesz po próżnicy? Ja tu wódka stygnie, bijesz się czy nie?
Tak, wyzywam cię.
Zaraz, zaraz. Ja mam swoje zasady. Nie żygam tam, gdzie jem i nie biję się z tymi, co nie chlają.
Czyli co?
Czyli pijesz, bracie, albo wypierdalasz.
Ech, no dobra.
Panowie, mistrz będzie się bił! Wreszcie!
Możemy zaczynać. No, ile mam czekać?
Jak cię sieknę, to ci Jebnę. A ktoś mi tu celnie zaripostował. Jak cię sieknę, to ci jebnę. Oż ty! Pobiłeś mnie. To się nie zdarzyło od lat. Twoje umiejętności są chwalebne.
Dzięki.
Aż się muszę napić tego wszystkiego. Dobra walka. Normalnie powiem ci, właściwie to dobrze, żeś mnie pokonał. Teraz będę miał więcej czasu na imprezy.
Wiedźmin Geralt został nowym mistrzem pięściarskim! Brawa! Oto twoje trofeum.
Jak się nie napije, to się nie pożyje. Jedno ci powiem, jak pijesz, tak bijesz. Oto jest bohater na miarę.